Siemanko, witam Was w nowym odcinku na kanale Pani Misiowska. Znów magnes neodymowy. E, tym razem z Martą. Marta już sobie łowi. E, ja nagrywam dla Was wstępik. Jesteśmy na bulwarach. Takie piękne widoczki mamy dzisiaj na Odrę. A jak jesteśmy w temacie magnesu neodymowego, to mam dla Was świetną wiadomość. Każdy, kto chciałby e, kupić sobie magnes neodymowy e, Magnetara, taki jak ja używam, czy jak używa Kasia, czy Marta, e, to w ten weekend jest najlepsza okazja, ponieważ firma Magnetar Magnets e, robi sobie wyprzedażowy weekend i od piątku piętnastego do poniedziałku osiemnastego, dobrze liczę? Jest promocja minus dwadzieścia procent na cały asortyment. Pod spodem macie link polecający oraz kod rabatowy ode mnie. Pomożecie w ten sposób troszeczkę mi. Z kodem rabatowym jest dwadzieścia procent. Kod macie, kod macie w opisie. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, chciałby sobie kupić taki magnesik, ja bardzo polecam, bo uważam, że nie ma lepszych magnesów od Magnetara niż te od Magnetara. Więc śmiało zapoznajcie się z ofertą, może akurat ktoś, komuś coś wpadnie w oko. Ja się biorę za łowienie, do zobaczenia przy pierwszym. Kolejny koszyczek zanętowy, jakaś gumka, kapsla, czyli standardowo.
Muszę przyznać, że fajna zabawa nawet.
Fajna. O i teraz puści, bo się kolejny, ta. Dobra, coś będzie. Coś będzie. Opa. Ale ciężkie. Jeszcze mi lina spada, nie. Nie wierzę. Nie wierzę. Nie. <laughs> Myślałam, że to armatnia idzie. <laughs> Już się cieszyłam. Ej, myślałam, że kula armatnia idzie. A to zawór od hydrantów. <laughs> Tak wygląda. Teraz zobaczymy.
Dlaczego? Stara zawór od hydrantu. Zobacz.
Dzwonek niemiecki. Dzwonek od wujka Hitlera Merca. Tam dragi sprzedawał tam swoje dragi.
E, dobra, może jednak to nie jest od hydrantu nic. Ale nie jest to też nic wybuchowego raczej. Trochę waży. Silnik jakiś. Poczekaj. Zakable go. No, jakiś silnik. Od pompy wodnej. Pompa zatapialna typ jakiś tam.
Do ogródka.
Jest nawet napisane.
Dziadek taką miał. Wyglądało jak wielkie dwa.
Pompa. Pompa. Stara pompa.
Pewnie.
Wszystko. Słuchajcie, e, my robimy taktyczną zmianę miejscówy. Generalnie nie przypadła nam do gustu ta część Odry, ta strona Odry. Wracamy na swoje sprawdzone miejscówki najprawdopodobniej. Widzimy się za chwilę. I nastąpiła taktyczna zmiana miejscóweczki. Przed chwilą łowiłyśmy po drugiej stronie tam. O, teraz przeniosłyśmy się, mamy takie piękne widoczki. Morskie centrum historii. A ten wynalazek w kształcie łódki szczeciński. Dalej dźwigozaury. Marta już się rozstawia. Ja też się rozstawiam i bierzemy się do roboty.
Ja.
Większych nie było? Dawaj. E, barierka jakaś. Tak? Tak. No.
Myślałam, że już po kolei.
Myślałam, że duży pancer. Naprawdę. Dzięki.
Się teraz poczułem.
Nie.
Taki żółty.
Jakieś barierki czy coś.
Jeszcze teraz.
<laughs> Co to jest?
Na prawo widzicie neodymowy magnes Misiowski.
Co to jest?
To jest średniowieczne.
Co to jest?
Ładne.
No ładne.
Mm, jak powiada Makłowicz, podążając szlakiem tutaj bursztynowo <laughs> brunatnym. Mm,
E, słuchajcie, moi drodzy. Ma ktoś pojęcie, co to mogło być? Tak to mniej więcej wygląda. Wrzucę wam jeszcze zdjątko. Na boczek odkładam. I wyszło to w towarzystwie. O Jezu. W doborowym towarzystwie. Ale to jest zamulone. Ej, ja to muszę wypłukać. Ja to muszę wypłukać. Ja tego nie wsadzę do auta. Jezus Maria. Kto to wymyślił, żeby tu przyjeżdżać? No, kolejne elementy pieca. Będzie... Dzisiaj będzie na kilogramy leciało.
To są moje groszki, widzisz?
Co to jest?
No nie wiem, ale już tak dużo.
Ej, to jest ucięte od czegoś.
Ale to są moje
Jakieś śruby. Normalnie spiłowane od czegoś.
pieczary małe.
Pieczary małe, dobrze. A to moje małe pieczary. O nie. Pękło. Elegancko.
Teraz wygląda jak do garnka.
No. Taki idealny, żeby komuś nim przydzwonić. Dobra, nie. Poczekaj, poczekaj, bo ona się odczepi.
Patrz na igły. Tak dobrze złapane, przy tym to nie
Co to jest? Rura jakaś, nie?
Pręt metalowy.
No, pancerek to na pewno nie jest. Pancerek to na pewno nie jest.
Dziękujemy za informację.
Miłego dnia.
Również powodzenia.
Do widzenia.
Odczepi.
Nie, ty.
Co ja? O matko boska. Proszę.
Co za gówno.
To nawet nie jest, powiem ci tak, to jest kawał jakiegoś pręta, bo to nawet nie jest w środku puste. To jest pełne, wiesz jakie to jest ciężkie.
No wiem.
<laughs> Nie wierzę. To musi wychodzić po dwa na jeden rzut, nie może po jednym. Jest. Jest to, na co ja czekam najbardziej, nie? Ha! A nie mogę trzeć tego. Kapsel z jakiegoś starego browaru. Z sygnaturą. Mega. Mega. Beczka Gryf. Beczka Gryf. Bergschloss. Jest. Ha! Jest. Słuchajcie, mnie to mega cieszy, bo ja mam zajawkę na takie rzeczy związane z browarami w Szczecinie. I jeżeli dobrze widzę i tu jest beczka i gryf, to będzie kapselek z Bergschlossa. Super. Chociaż Bergschloss miał dwie beczuszki. A tu widzę jedną. Dobra, może uda mi się go jeszcze rozszyfrować. Ja go nie trę bardziej, bo chyba i tak troszkę go dowaliło niechcący. Super znajdka. Go warto tu będzie wrócić, bo pod tymi elementami siedzą też starsze rzeczy. A ja takich rzeczy właśnie szukam. Ja mam dzień zrobiony.
Worek od starej orężady.
Od piwa! Od piwa!
Takie piwo?
Szczecin, Szczecin browarami słynął, proszę pani.
O kurczę.
Szczecin browarami słynął.
Jakieś byście złoto wyłowiły.
A to od zaprzęgu, nie?
Nie, to mi się wydaje też od tego pieca będzie. Bo za dużo tego tu jest.
Aha, bo tak, bo to ruszy.
Ruszty.
Teraz pani tyle wyłowiła, jak myśmy się zdążyli.
Tak. Następny. I co tym razem? I teraz trzy. <laughs> Masakra, nie? Dobra, i to są ostatnie trzy, które ja dzisiaj wyciągnęłam stąd. My tu jeszcze wrócimy, za chwilę podsumowanie. Musimy to jakoś załadować do auta. Widzimy się na podsumowaniu. Słuchajcie, my się zwijamy, szybciutkie podsumowanko. Miało być szybkie dwie godzinki po pracy. Wyszło jak zwykle, ale mamy fajną miejscówę i trzeba tu koniecznie wrócić. Tym razem poleciałyśmy na ilość, a nie jakość fantów. Chociaż jest jeden fancik fajny. Już wam pokazuję. Masa złomu plus yy, z tamtego miejsca, co byłyśmy wcześniej, jest cała kuwetka w aucie. Tutaj w wiaderkach taka drobnica, ale tu jest masa tych yy, żeberek od pieca. No ktoś mi kiedyś powiedział, że to są żeberka od pieca. Żebra wręcz. A z ciekawszych fantów powiedzcie mi, czy ktoś z was ogarnia, co to mogło być. Wygląda ciekawie. Wygląda ciekawie, ale podejrzewam, że to może być element nawet zakończenia jakiejś barierki, bramy albo czegoś. No i fant dnia dzisiejszy, który zrobił mi dzień. Kapselek. Postaram się go rozszyfrować i wrzucić wam zdjęcie. E, jeżeli będę wiedzieć, co to. No taki jakaś kurka czy gryfek z beczuszką. Gryf z beczuszką kojarzy mi się z Bergschlossem, ale chyba jednak to nie będzie to. E, dobra, my zbieramy to, co mamy. E, uciekamy. Widzimy się w, naj- w następnym odcinku. Nie zapomnijcie zostawić suba, e, lajka, komentarze też są mile widziane. E, I pamiętajcie o promocji w, magne- w sklepie Magnetara na magnesy. E, w opisie macie szczegóły, macie e, kod rabatowy. E, zapraszam do korzystania, bo naprawdę można przyoszczędzić przy dwudziestu procentach rabatu, który macie z kodu. Więc jeżeli ktoś ma ochotę, to być może teraz jest ten czas, żeby zakupić sobie magnes. Do zobaczenia, trzymajcie się.